Siema, tu Wahacz. Miałem okazję dwukrotnie w stosunkowo niedługim odstępie czasu przejechać się nowymi Oplami Corsa o podobnej mocy. Za pierwszym razem sto trzydzieści sześć koni generowane było przez silnik elektryczny Corsy E, a za drugim sto trzydzieści koni przez benzynę jeden dwa turbo połączoną z ośmiobiegowym automatem. Postanowiłem w związku z tym porównać te dwa układy napędowe i ocenić, którym mi się lepiej podróżowało. Przebitki z jazdy pochodzić będą głównie z wersji benzynowej, bo więcej czasu z nią spędziłem i więcej ich mam. Zatem startujemy! Pojedynek podzieliłem na cztery rundy, pierwszą z nich jest dynamika i w tym obszarze najwięcej pokażą nagrania sprintu od zera do setki obu samochodów. Tak z kolei przyspieszają one od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Pomimo podobnej mocy elektryczna Corsa jest szybsza w każdym przedziale prędkości, co oczywiście wypada na jej korzyść, ale przyznam, że w wariancie benzynowym też intensywność przyspieszania była dla mnie wystarczająca. Może od około stu dwudziestu kilometrów na godzinę trochę samochód tracił parę, ale manewry wymagające mocniejszego zwiększania prędkości w obu autach wykonywałem z podobnym komfortem psychicznym. Największe różnice w dynamice obecne były jednak w kwestii szybkości reakcji na wciśnięcie gazu, ponieważ tam elektryk błyszczał i natychmiast zaczynał przyspieszanie, a w benzynowcu trzeba było poczekać na redukcję skrzyni, na wkręcenie się na obroty, jak to w aucie spalinowym. W elektrycznej Corsie E momentalne wyrywanie do przodu było świetną sprawą, która poprawiała wrażenia z jazdy, zwłaszcza w mieście, bo przy niskich prędkościach silniki elektryczne mają najbardziej brutalne przyspieszenie. Benzyna za to przeważała pod kątem prędkości maksymalnej, bo wynosiła ona dwieście osiem kilometrów na godzinę, a w elektryku było to tylko sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, niemniej jednak Corsa E rundę pierwszą wygrywa. Druga kategoria to dźwięk i tutaj mamy pojedynek bezgłośnej elektrycznej Corsy z trzycylindrowym małym silnikiem benzynowym z turbo. Niektórzy mówią, że dla nich w samochodzie coś musi być słychać spod maski i mogę się z tym stwierdzeniem zgodzić, ale tylko w przypadku, w którym mamy do czynienia z naprawdę pięknie brzmiącymi jednostkami napędowymi, jakimiś V sześć, V osiem czy R cztery z jakiejś hot hatchy. Silnik jeden dwa z Corsy ze swoim charakterystycznym dla trzycylindrowców warkotem i pojawiającym się niezbyt zdrowym dźwiękiem na niskich obrotach nie jest czymś, czego muszę słuchać, aby się dobrze czuć podczas jazdy, a cisza obecna w Corsie E, przerywana co najwyżej cichutkim jakby piskiem, typowym dla samochodów elektrycznych, podczas przyspieszania wypada w tym akurat porównaniu lepiej, więc mamy dwa zero.
Trzecia runda to pojedynek na ekonomikę podróży. Jeśli ktoś ma domek ze swoim gniazdkiem, to wiadomo, że jazda elektrykiem tak ładowanym będzie tańsza, zwłaszcza korzystając z taryfy nocnej. Dlatego będę porównywał tutaj koszty, uwzględniając właśnie porównywalny sposób uzupełniania zasięgu samochodu, to znaczy podjazd na stację benzynową i szybką ładowarkę. W mieście elektryczna Corsa zużywała średnio czternaście kilowatogodzin na setkę, co przy cenie dwa złote dziewiętnaście groszy za jedną kilowatogodzinę na Greenwayu, który według moich obserwacji jest najbardziej wszędobylski, daje trzydzieści złotych i sześćdziesiąt sześć groszy za przejechanie stu kilometrów. Benzynowa Corsa pali około osiem litrów w mieście, czyli przy cenie dziewięćdziesiątki piątki wynoszącej cztery czterdzieści daje to trzydzieści pięć złotych i dwadzieścia groszy za sto kilometrów. Na ekspresówce przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę mamy zużycie odpowiednio dwudziestu dwóch kilowatogodzin i sześciu i pół litra, więc koszt to czterdzieści osiem złotych osiemnaście groszy dla elektryka i dwadzieścia osiem złotych i sześćdziesiąt groszy dla benzyny. Dłuższego dystansu w warunkach pozamiejskich i autostradowych Corsą E nie pokonałem, więc na tym skończę wyliczenia, dodając jeszcze, że wariant z silnikiem jeden dwa turbo sto trzydzieści koni można kupić od osiemdziesięciu tysięcy pięćdziesięciu złotych, a cena elektryka startuje od stu dwudziestu ośmiu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych, nie licząc wersji Color stworzonej pod załapanie się na rządowe dopłaty, ale tam nie można poza właśnie kolorem wybrać żadnych opcji, więc nie jest to bezpośrednia konkurencja dla benzyny. W rundach jest zatem dwa jeden. Ostatnia kategoria to zasięg i tutaj jednostka spalinowa znowu wygrywa, bo przy baku mającym około czterdzieści litrów pozwala przejechać w trasie nawet siedemset osiemset kilometrów, w mieście będzie to jakieś pięćset kilometrów, a na ekspresówce około sześćset kilometrów. Z kolei elektryk z bateriami o pojemności pięćdziesiąt kilowatogodzin daje jakieś trzysta pięćdziesiąt kilometrów w mieście, dwieście kilometrów na drodze ekspresowej i zakładam, że nie więcej niż trzysta kilometrów jadąc po zwykłych drogach pozamiejskich i te wszystkie wartości są podawane dla okresów letnich, bo w zimie akumulatory są mniej wydajne. Te zasięgi oznaczają jeszcze zupełnie inny poziom stresu, biorąc pod uwagę gęstość sieci stacji benzynowych i stacji ładowania w Polsce. Podsumowując zatem, w rundach wychodzi dwa dwa i jest to sprawiedliwy wynik moim zdaniem, bo wersja elektryczna, patrząc tylko na właściwości jezdne, jest fajniejsza niż benzyna i wolałbym nią właśnie podróżować na co dzień. Jednak w kwestii opłacalności i uniwersalności spalinowa Corsa jest już górą, więc jako jedyne auto w domu sprawdzi się znacznie lepiej, a Corsa E będzie za to dobra jako uzupełnienie spalinowca do jazdy codziennej po mieście, jeśli kogoś stać na zapłacenie za takiego bonusowego malucha grubo ponad sto tysięcy złotych. I to wszystko, co przygotowałem w tym porównaniu. Jeśli się Wam ono podobało, to zachęcam do dania filmowi łapki w górę. Polecam również subskrypcję kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!